No dobra, to pokaż stopy.
Nie, no daj żyć.
Zatkam nos, pokaż. Mama, tata, Rafał, Fabian, Szaniawscy.
Szaniawscy to jest tych trzech braci. Rafał, Rafał Orłoś, Fabian Fabijański i mama, tata.
A ta postać rycerza?
Invictus tam jest napis. Polecam ten wiersz.
Invictus.
Invictus. Rycerz, bo kiedyś ktoś mi powiedział, że ty taki rycerz jesteś. Powinieneś się w średniowieczu urodzić i latać z mieczem.
To jest hołd za pomoc?
Tatuaże? Tak. W sensie to wiesz, to chodzi o to, żeby nigdy nie zapomnieć. Nie zapomnieć, że oni byli, jak innych nie było.
Ty wyglądasz na takiego, który sobie igrał.
I grałem.
Przesuwałeś granice.
Szukałem.
Słyszałam takie określenie o kimś, kto zginął. On szukał śmierci.
Szukam cały czas. Granicy.
Mhm.
Mi jest wiecznie mało. Ja mam taki ciągły niedosyt życia.
Głód.
Ale na maksa.
Po co dostałeś drugie życie, wiesz?
Nie.
A szukasz odpowiedzi na to pytanie?
Boję się.
A może warto?
Nie, boję się. No po co? Nie. Boję się, że jak się dowiem, albo jak zrobię to coś, to mnie dopiero zabiorą <laughs> wtedy. Nie chcę. Nie chcę, to jest super, nie dam się.